Ty jesteś święty, Pan Bóg kiedy, który czynisz cuda? Ty jesteś wielki, Ty jesteś mocny, Ty jesteś Najwyższy, Ty jesteś królem, wszelkwący Łojcze Święty. Król nie ma zii, Ty jesteś w kolejce. Pan Bóg a Bogami, Ty jesteś dobrą. Ale ty jesteś mądrością

Wszechmłowcy o siebie wzmacniają Gdy mi wszedzie w Powiem, Wszechmłowcy o siebie